No i mi jedną.
Pałac skraca.
Masz kałaszka.
Pałac jest.
Dobra, okrzton ci trzyma pałac, trzymaj rampę.
Będzie w pałacu jeden.
Okrzton ci trzyma.
Chodź, Krzysiu, idziemy na B. To jest dwóch na A na pewno, tak mi się wydaje.
To idź, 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 tylko powolutku, bo może być jeszcze w apartach jeden.
A jakbym poszedł, kurwa, underem, a tu byś po...
Dobra, idź Krzysiu już może do niego.
Może wyrzuć, wyrzuć sobie coś pod B.
Ja ich spróbuję zrobić.
Ja robię hałas, a ty wchodź.
Chodź mi ten, o! Skurwie syn!
To teraz już idźcie na B może.
Dobra, zapierdalam sami na B. Mam dwadzieścia sekund.
C, y, ten będzie.
Co?
Kuchnia.
To patrz kuchnię. Bo mnie zdejmie, ja mam loła.
Tomka rzucił już. Jest auto? Nie, to brawo.
Uh!